Dzień dobry, kochani. Moja dzisiejsza propozycja na makijaż na Dzień Kobiet, Chantea Dzień Kobiet, została wykonana przy pomocy jednej paletki, a mianowicie paletki walentynkowej z Rival Loves Me z tego roku. Do dzisiejszego makijażu użyłam następujących cieni. Na całą powiekę w załamanie i powyżej dałam ten piękny, piękny różowy cień. Następnie na sam środek powieki dałam ten przepiękny, błyszczący pomarańczowy, który jest no gwoździem programu. <laughs> Następnie w załamanie, w zewnętrzny kącik i w załamanie dałam ten burgundzik, który to przyciemniłam właśnie tym cieniem espresso, koloru espresso. Tak prezentuje się mój dzisiejszy makijaż. Mam nadzieję, że się podoba i jeżeli chcesz go naśladować, daj mi znać, wpisując w komentarzu Chantea Dzień Kobiet. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i widzimy się następnym razem. Pa!